Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale. Jesteśmy dzisiaj w cs:go i będziemy dzisiaj lecieć z Overwatchem. Tak, Overwatcha dawno nie było ostatnio, ponad 90 lajków pod odcinkiem, także naprawdę spoko. No i za chwilę zobaczymy, jak leci nam mapa się wylosuje. Co dzisiaj będziemy sobie tutaj ogarniać, jakiego będziemy mieć tutaj podejrzanego. I już za chwilę będziemy lecieć, to oczywiście zapraszam na Facebooka bardzo serdecznie. I do subskrypcji oczywiście kanału, jeżeli jeszcze ktoś tego nie zrobił, a my tymczasem jesteśmy na Militi. Nie, to jest na Office, aha, to jest Office, przepraszam bardzo, to jest Office, także wspaniale. Wspaniale się na pewno będę bawić dzisiaj na Overwatchu, bo będziemy sobie oglądać meczyk na Office. <laughs> Super, super zabawa będzie. No i jak na razie The Suspect 15-12 ma na mapie. Kupuje Maka dziesiątkę i leci na bój. I leci, albo nie leci. Co robi The Suspect? Będzie wyczekiwał tutaj graczy. No i zobaczymy za chwilę, ile tutaj fragów zrobi The Suspect. No już ma jednego, elegancko, drugi jest. U, ładnie, chociaż wiecie co? Oj, oj, kolego, oj, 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 oj. On sobie tak pyka, ewidentnie sobie tutaj ładnie tak pyka, tak lekutko. Ale coś mi się nie podoba w jego zachowaniu, bo dosyć dziwnie wybiega na tych antyterrorystów, którzy go atakowali. O, patrzcie. O, o. I to zobaczymy, co tam się stanie. Nie wiem, według mnie on będzie miał wallhacka, ale jeszcze nic nie chcę mówić. O, jeszcze Anhor tutaj dwa fragi zdobył. 50 HP na jego koncie i elegancki firebot Anhora od The Suspecta, więc co? I on według mnie będzie miał wallhacka. On tak już ewidentnie się dziwnie wychyla, naprawdę on jest dziwny, tak? Można to wyczuć, jeżeli ktoś gra długo w CS-a, według mnie to on by też wyczuł, tak mi się wydaje. Że można po jego zachowaniu wyczuć, że ma takiego wallhacka według mnie, bo przedtem Awczył nie dojechał. Pozycji jakiejś, to zobaczymy, czy co zrobi tutaj The Suspect, to będzie ruszyło tutaj. No już idealna głowa. No dobrze. I za chwilę będzie kolejna. O! Szybko strzeli, co nie? Strasznie szybko strzela, poczekajcie. A, dobra, teraz nie zauważyliśmy tego, ale poczekajcie. O! No i głowa kolejna. Super, teraz zobaczymy z tym ostatnim fragiem. Tutaj będzie mu od lewej jeszcze wybiegał chyba Bell. Fajny nick, Bell. Piękny nick. Teraz zobaczymy, czy tutaj gdzieś stanie. O! I będzie okazja sfragowania. I The Suspect po Ace'a i tak! Ustrzelił w slow motion Ace'a. Piękny Ace'ik z jego strony. Jeżeli się spodoba Ace'ik The Suspect, to zostawcie lajka w górę. I zapraszam na Facebooka. Tam też lajka zostawcie z tego powodu. No po prostu The Suspect rozwalił. Rozwalił, nie ma tutaj pytań. 24-12 ma w tej chwili. No i naprawdę według mnie ma tego wallhacka, bo tak się dziwnie zachowuje dosyć. Dziwnie się dosyć zachowuje, nawet tutaj już chyba jego koledzy nie grają, bo wiedzą, że on to sam wykieruje. Jaką sobie Ace'ika robi na rundę, to tam na chillku, patrzcie, jak on sobie na chillku zaraz wiedzie w nich. No patrzcie, jak no wleci jak masło, czekajcie. No zobaczymy, patrzcie od. Widzicie? O, telefon coś tutaj. Gdzie jest z telefonem? A.
Dobra, tutaj się akurat cofnął. Akurat jak grałem slow motion się cofnąłeś, to musiałeś to zrobić. Musiałeś to zrobić, suspekcie. Suspekcie. O! Myślałem, że on przez smoka skanął, o, skubany. Tak na tej Albatros pięknego nade'a puścił. No i The Suspect z dobrym nade'em w sumie pod przeciwników chyba. No, o, idealnym nawet nade'em pod Anhora, także niestety. Kobe. Kobe Bryant. Pięknie to zrobił. Teraz zobaczymy, czy po tego gościa poleci, który jest Canary. Canary tutaj jest na blisko jego jeszcze. Ale chyba nie poleci. Nie wiem, co on robi, szczerze mówiąc. Nie wiem, co tutaj The Suspect robi tak na razie. Co ty gościu robisz w ogóle? Do ścian strzela. O! To! Cheater tam. Widzieliście, jak strzelił? Widzieliście, jak strzelił? Cheater. 100%. No i co ty gościu robisz? Stoi w jednym miejscu. Jest jakiś powalony jest ten gościu. Poczekaj. O! Ale patrzcie, on... O! Nie chcę się zdradzać, on takim jest haksem, ale mądrym, ale takim w miarę mądrym haksem jest. On nie cheatuje tak perfidnie, ale tak go kusi, tak go swędzą syry, żeby polecieć i zabić kogoś przez ścianę, nie? A ewidentnie go tak syry swędzą, że pobiegł przez ścianę. O! Co on robi? Mapę zwiedza. Telewizja... Komputery niszczy! Gnoju, ty gnoju. O, ty. Reportuję go za griefing jeszcze. O! Fajny procesor. No co ty robisz, gnoju, ty gnoju? Nie, no dobra. Za griefing go też zgłaszamy. Co to za niszczenie komputerów w CS-ie? Za griefing i za wallhacka go zgłaszam. Zgłaszamy go za to. No i co on robi, powiedzcie mi? Jak mi ktoś wyjaśni jego zachowanie w komentarzu, to będę bardzo wdzięczny, serio. Gościu robi tak. Patrzcie na to. Gościu ma jedną pozycję na mapie. Może ma takie zadanie na mapie, zobaczymy. Czekajcie, też się mapa nie może odpalić. No nie mówcie, że mapa się nie może odpalić. Shit. Nie może się mapa odpalić akurat. No niestety, to sobie... Niestety nie zobaczymy to, co chciałem wam pokazać, ale gościu ma coś takiego, że idzie i wraca, jakby jakiś patrol robił, czy coś, nie wiem. Gościu jest jakimś świrusem. Znowu ten Nate Anhora. 13 HP tylko. No gościu jest jakimś... nie wiem. No w szoku, on broni tych hostów swoich, no ale to tak średnio wychodzi, teraz wygrali rundę. Wygrali nawet rundę, także zobaczymy. No nie wiem, The Suspect jest jakiś dziwny, no. I patrzcie, znowu patrol robi. Od śmietnika do drugiego śmietnika. O, bez kitu, teraz ogarnąłem, co on robi. Od śmietnika do śmietnika biega. Przecież widzicie to? Od śmietnika. No i tu był śmietnik drugi. I znowu śmietnik. I do śmietnika. No nie wiem, gość jest jakiś dziwny według mnie. I generalnie zreportuję za wallhacka. Naprawdę te pierwsze rundy Overwatcha, generalnie nie wiem, jakie były pierwsze rundy meczu, ale te pierwsze rundy Overwatcha naprawdę według mnie dziwne były. Go zreportuję, oczywiście on bana z auto nie dostanie, z automatu nie dostanie. Także pamiętajcie o tym. Jeszcze oczywiście inni gracze będą musieli go zreportować oraz oglądać to demko, żeby go po prostu zbanować. I teraz idealny nade. O! No piękny nade'ik. Za 19 oraz 5 HP. No i The Suspect zaraz się wychyli. Ale gość!
Świeżbi, żeby przez smoka strzelić. Oj, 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 było blisko, a niestety. Niestety, okazał się jego przeciwnik lepszy tym razem. No i The Suspect. Oj, chyba się teraz zdenerwował. 28 fragów mu nie wystarczy, leci po więcej, no nie? On leci po 30. O, tam ci już się wkurzyli. Pozabijali się. Kanar zabił Anhora, no nieźle. Się działo. Podziało się nieźle. No i zaraz zobaczymy. Tutaj The Suspecta już świeżbi, żeby kogoś zabić przez smoka, no nie? O! Ja! No dobra, ty widzieliście to, <laughs> no bez kitu. Nie no, jest odpalony według mnie. Jest odpalony gościu, bo to masakra tutaj niektóre jego akcje są naprawdę masakryczne. O, i patrz. I fleszyk i myk. A, nie, myślałem, że myknie ich tam. Na kodłoko będzie szedł, czy co on robi? O, nie, no jak się woli spalić, ty! Syryć się palą, o, dobra. O, 30 już ma. Leci po więcej, 31. Będzie 32, no zakład, zakład. O, a coś mu chyba wallhack nie namierzył. Coś mu ewidentnie wallhack chyba tutaj nie namierzył, bo nie zabił. Bo tutaj tym razem nie zabił. Dobra, w ogóle jeszcze tego demka. Dosyć długo to demko chyba trwa, tak mi się wydaje. 8 minutek trwa już demko, tak dosyć, dosyć, dosyć. Nieudany skan niestety z jego strony. Próbuję, próbuję, ale mu się to nie udaje. Chociaż no i dobrego puścił. No, ale o! Letko w lewo, lekutko w lewo. Oj no. Odpowiada mu, a on co? On co, przepraszam bardzo. Chyba w CS-a gra teraz. Przed monitorem. <laughs> Rozumiecie. Nie no, za Griffin go zgłaszam, no nie? Wszystkie komputery zniszczył gnojek. O, nie ma tak. Nie ma tak, gościu. No i kolejny frag, kolejna runda na ich koncie. Elegancko im idzie. O! No i znowu nic sobie nie działo. No patrz, no to nudne demko, tak szczerze mówiąc, no nie? Gościu się od kosza do kosza lata, na tym ofisie nic się ciekawego za bardzo nie dzieje. Od kosza do kosza lata. Ale widzicie jak on, no patrzcie, jak on skanował, o. <laughs> Zigzag McQueen. Oj, zigzag, zigzag, że się napatoczył tam. O, patrzcie, no w ogóle, jak on wychodzi na tych rywali. Dobra, co? Otwórzę sobie jego demko. Patrzcie, jak on głowy rozdaje, ty, ja w szoku siedzę. Ja w szoku siedzę, jak on głowy rozdaje. Dobra, ja go reportuję. Aim assistant raczej nie. Vision, pewnie, że tak. To raczej, no, z Griffin go zgłaszamy, czy nie? Nie, no może nie. Albo... Nie, dobra, nie zgłaszać. Nie będę taki. Nie będę taki. Oszczędźcie, może odkupił ten komputer, no nie wiadomo. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za odcinek. Dosyć dzisiaj ciekawy przypadek był, dosyć ciekawy temat, tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Zostawcie oczywiście lajka w górę, jeżeli się spodobał. Zapraszam na Facebooka, na grupę na Facebooku, gdzie właśnie ostatnio naprawdę kozackie memy wrzucacie, także zapraszam oczywiście też na grupę na Facebooku, na Facebooka, Instagrama, Snapchata. Wszystko w opisie, także do zobaczenia, trzymajcie się, na razie i cześć.